Cześć, dzisiaj kolejny materiał z serii o planowaniu marketingowym w ujęciu całego roku. Porozmawiamy sobie dzisiaj o tym, jak zaplanować budżet marketingowy. Budżet marketingowy jest tematem dosyć rozległym, wbrew pozorom, dlatego że nie mówimy tylko o pieniądzach, ale też o wielu różnych elementach, które dzieją się podczas planowania naszego marketingu. I teraz chciałbym na początku odnieść się do moich poprzednich filmów, potem opowiemy sobie o całkiem ciekawym elemencie, który pomaga w planowaniu budżetu w takich obszarach, w których jeszcze nie orientujemy się, ile co może kosztować, jakie może nam efekty przynieść, a na sam koniec pokażemy taki plik, który przygotowałem, który może pomóc w przygotowaniu takiego budżetu marketingowego. Pierwsza kwestia. Budżet marketingowy często jest traktowany jako koszt w firmie, tymczasem to jest dosyć ważna inwestycja. O budżecie marketingowym powinniśmy myśleć w kategoriach celów, które chcemy osiągnąć, jeżeli chodzi o całość firmy. Jeżeli będziemy myśleć o tym jak o koszcie, to zawsze będziemy wydawali za mało i te efekty marketingowe mogą nie być dostatecznie dobre. Więc pierwsza rzecz, o której warto pomyśleć, jeżeli myślimy o budżecie, to jest zerknięcie na nasze dane historyczne. Czy byliśmy już w jakiejś sferze marketingu, czy wydawaliśmy reklamy, czy wydawaliśmy pieniądze na reklamy? Jeżeli tak, to mniej więcej wiemy, ile wydawaliśmy i z jakimi efektami to może się wiązać. Znacznie gorzej jest wtedy, kiedy nie mamy takich danych historycznych i nie potrafimy się odnieść do tego, co robiliśmy wcześniej. Wtedy trzeba będzie się do tego odpowiednio przygotować. Odnosząc się do moich poprzednich filmów, mamy już określoną strategię marketingową, robiliśmy jakąś konkurencję, jakąś analizę konkurencji, określiliśmy sobie taktyki. W poprzednim filmie nawet rozpisaliśmy sobie te taktyki na poszczególne zadania i umieściliśmy w takim fajnym arkuszu. Teraz musimy się zastanowić nad każdym z tych zadań i zdecydować, jakie pieniądze powinniśmy przeznaczyć na każde z tych, na każdy z tych elementów. To, o czym warto opowiedzieć, to jest to, jakie pieniądze powinniśmy tak w skali organizacji przeznaczać na marketing. Często wychodzi się z takiego założenia, że ok, nie znamy się na reklamach w Google Adsach, spróbujmy wydać na przykład tysiąc złotych, zobaczymy, co z tego będzie. I każda taka akcja, każde działanie marketingowe traktowane jest jako jeden element wyjęty z kontekstu. Dział marketingu przychodzi do swojego zwierzchnika, prezesa, zarządu i mówi: potrzebujemy pięć, dziesięć, piętnaście tysięcy na jakąś konkretną akcję, potem zaraportujemy i będziemy sprawdzać, jak to wyszło. Tymczasem budżet marketingowy dobrze jest planować w ujęciu pełnej organizacji. To znaczy wychodzimy sobie z założenia, że nie chcemy rozdrabniać się na poszczególne elementy, na poszczególne obszary, na poszczególne działania, jeżeli chodzi o decyzję o budżecie, tylko wychodzimy z założenia, że nasza organizacja, nasza firma ma pewien zysk i z tego zysku dedykujemy określony procent na działania marketingowe. Jakie są tego zalety? Nie musimy decydować jednostkowo o każdym działaniu, jakie chcemy podjąć. Jesteśmy w stanie zaplanować taki budżet na podstawie zysków z ostatniego kwartału, z ostatniego roku i mamy pewien, pewną stałą wartość, którą dział marketingu może wykorzystać jak najlepiej potrafi i zoptymalizować jej wykorzystanie. To jest, to jest dosyć fajne i też podnosi morale działu marketingu, bo dobrze zna swoje cele i wie wtedy, jakie ma pieniądze, dzięki którym te cele może osiągnąć. Także to jest bardzo fajny pomysł, natomiast to jest pewien limit budżetowy. Mamy ten limit budżetowy, w którym musimy działać. Dlatego każde zadanie, które rozpisaliśmy sobie w poprzednim arkuszu, musimy teraz wycenić. Jeżeli mamy dane historyczne, możemy wycenić na podstawie tego, co osiągnęliśmy wcześniej. Jeżeli nie mamy tych danych, musimy zebrać pewne informacje z rynku, zrobić wyceny w różnych agencjach, u różnych podwykonawców. To, o czym często się zapomina przy planowaniu działań marketingowych, budżetu marketingowego, to jest to, że musimy też wziąć pod uwagę, jakie pieniądze wydajemy na takie rzeczy poboczne, które nie są ściśle działaniami marketingowymi. Na przykład takim elementem, o którym musimy pomyśleć, to ile w tym momencie przeznaczamy na wypłaty dla działu marketingu. Bo jeżeli nagle się okaże, że roztrząsamy w firmie, czy warto wydać dwa tysiące czy tysiąc złotych na jakieś działania w obrębie kwartału, tymczasem wydajemy na dział marketingu kwartalnie na przykład czterdzieści tysięcy złotych, to nagle te dwa tysiące czy tysiąc złotych już nie są taką dużą kwotą i być może nie warto tego tak bardzo roztrząsać, jak do tej pory to robiliśmy. I tak jak obiecałem, chciałem opowiedzieć chwilę o tym, co zrobić, jeżeli nie robiliśmy wcześniej jakichś działań marketingowych. Na przykład nie robiliśmy reklam w Google Adsach. Istnieje coś takiego jak efekt progowy. Efekt progowy jest ciekawym zagadnieniem, dosyć dużo można o tym opowiedzieć, ale teraz tak w dwóch słowach o co chodzi. Efekt progowy to jest efekt, który jesteśmy w stanie osiągnąć dopiero po przeznaczeniu określonej kwoty na dane działania marketingowe. To oznacza, że na przykład jeżeli zdecydujemy się wejść w reklamy Google'a i wydamy za mało pieniędzy, na przykład wydamy tysiąc, dwa tysiące złotych, możemy osiągnąć niesatysfakcjonujące efekty i stwierdzić, że to nie jest dla nas. Tymczasem powinniśmy raczej wydawać większe pieniądze i myśleć o takich działaniach w dłuższej perspektywie. Nie wchodzimy w Google Adsy na miesiąc, tylko wchodzimy na kwartał, na pół roku, na rok, optymalizujemy, mamy stały budżet i staramy się jak najwięcej z tego wycisnąć i też nauczyć się, w jaki sposób powinniśmy się komunikować w danym obszarze. Nie poddawać się za szybko.
I teraz ostatnia taka rzecz, o której chciałbym powiedzieć, to taki mały plik, który stworzyłem, jeżeli chodzi o budżetowanie marketingu. Mam tutaj go przygotowanego i to jest prosty plik w Excelu, który pokazuje, w jaki sposób możemy rozpisać nasze działania marketingowe. Mamy tutaj wypisane różne działania. Ja pozwoliłem sobie wprowadzić pewne przykłady. Reklamy online, druk, plakaty, P R, eventy, konferencje. W momencie, kiedy mamy zrobiony taki plan marketingowy, zestawienie zadań, możemy sobie tutaj te zadania wprowadzić. Następnie mamy podziały na kwartały, podziały na miesiące i wpisujemy sobie tutaj, jakie wydatki planowane chcemy przeznaczyć na dane działania i ile wykorzystaliśmy. Na sam koniec dostajemy podsumowanie, ile nam z budżetu zostało i na podstawie tego typu tabeli jesteśmy w stanie bardzo prosto zbudować sobie takie podsumowanie z całego roku, które pomaga nam zorientować się, na ile sprawnie wykorzystujemy budżet. Jeżeli potrzebujecie tego nagrania, dajcie tego pliku, dajcie znać w komentarzach, chętnie Wam go udostępnię. Działania budżetowe, tak jak mówiłem, to dosyć duży obszar, więc jeżeli macie swoje jakieś sposoby, pomysły na to, jak organizować budżet marketingowy, zachęcam do komentowania. Chętnie podyskutuję o różnych ciekawych sposobach. Do zobaczenia w kolejnym nagraniu.